Cześć, witam Was w pierwszej powtórce z nowej wersji World of Tanks, czyli 0.8.10. Dzisiaj przejedziemy się Japończykiem piątopoziomowym, jakim jest Chi-He. Zacznijmy sobie na składy. Wylosował nas na piątki, co jest bardzo dobrą rzeczą, natomiast składy, no jak widzicie tutaj jest strasznie czerwono, z malutkimi wyjątkami. No ogólnie bitwa może okazać się bardzo niekonwencjonalna i nie wiadomo czego spodziewać się po różnych graczach. Chi-He, tak, to jest czwarty tier japońskich czołgów średnich. One się charakteryzują bardzo dobrą depresją działa. Depresja działa jest naprawdę świetna w tych pojazdach, wnosi naprawdę dużą ilość stopni, jeżeli chodzi właśnie o depresję. No jak widzicie, nie wożę tutaj żadnych goldowych pestek, co było moim błędem. Po tej bitwie postanowiłem wsadzić 21 sztuk złota, żeby jednak móc takim kolosom piątotierowym, tak jak KW1, czy jakiś T1 Heavy, czy też inne tam dziady zrobić krzywdę. Ogólnie penetracja, no to penetracja na pociskach przeciwpancernych wynosi 87, uszkodzeń widzicie średnich to jest 75. Hej, Churchill oberwał ode mnie raz. Już za trzecim razem, no nie udało mi się go trafić, no i uciekł. Mapa to, jak sami widzimy, czekajcie, ja nie pamiętam nazwy. To Cichy Brzeg. Cichy Brzeg po remodelingu według mnie nabrał nagrywalności, natomiast dalej przynajmniej dla mnie jest ta mapa troszkę, troszkę niefajna. Na szczęście, co mogę powiedzieć, że wjechał Alekto, tak? Tutaj się ode mnie odbił, ja się do niego troszeczkę kontuję, cały czas strzelam. Działko naprawdę szybko przeładowuję, bo to jest 2,56 sekundy. Tutaj nie miałem jeszcze chyba załogi na 100%. Alekto wyparował, został M3Lee. M3 naprawdę jest groźnym przeciwnikiem, jeżeli chodzi o czwarte poziomy. Na szczęście wystawił on wieżę i zdołałem mu tam jedną pestkę wsadzić. Chyba mu jeszcze jedną wsadzę, o ile dobrze pamiętam, tak. Dostał dwie pestki i ten M3 postanawia mnie sflankować tutaj. On po prostu jedzie do przodu i nie patrzy, co ja robię. Ja też postanowiłem go sflankować. Postanowiłem go po prostu objechać. Tu słyszałem, że zerwał gąski, więc praktycznie już jest trupem. Ja sobie na spokojnie zjechałem. Oddałem jeden strzał w niego, drugi. I tu go troszkę przyblokowałem, żeby się nie obrócił. No jednak coś zaczął się obracać, no ale na jego nieszczęście nie zdążył. No i tak już mam dwa fragi.
658 obrażeń, jest ogólnie 9 do 5. Drużyna standardowo, jak to się na Cichym Brzegu jeździ. Większość jedzie sobie teraz na ten ładny przejazd, który znajduje się na całej linii 9. Tam można naprawdę znaleźć fajną pozycję, fajnie ostrzelać przeciwnika i zrobić mu ładne kuku. Natomiast z pojazdami, które posiadają fajną depresję działa, polecam właśnie jeździć na B2, B1, B3, w każdym razie w tych rejonach, w których ja się teraz kręcę. Su-76 został wyświecony, dostał ode mnie chyba dwie pestki, za trzecim już go nie wpadło. No i co? Prawie 800 obrażeń, dwa fragi i tam moloch w stylu KW1. No co ja kuźwa mu zrobię z taką niską penetracją? Trzeba będzie kombinować, tak? Będę próbował go objechać, zrobić mu jakąś krzywdę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak jak mówię, działko <laughs> nie grzeszy tą ani celnością, ani penetracją. Ale po prostu trzeba się do niego przyzwyczaić. Na szczęście pojazd, tak jak wspominałem, już skończyłem. I zobaczcie, co się teraz dzieje. Próbuję gdzieś znaleźć jakiś punkt, gdzie tą KW1 przebiję. No, w bok nie weszło. Drugi, trzeci raz też nie wpadło. No, gdzieś tam pocisk z boku strzelił. No, lipa straszna. Dałem jeszcze w oddali VK3001H. No i co ja tu kurde mam za teraz zrobić? No, widzę, że on przez te tor jedzie, no ale jakoś tak, no ciężko będzie go w ogóle jakoś dopaść. Ogólnie jest bardzo ciekawe, bo przejęliśmy większą część mapy. No, zostanie jeszcze 10 do 6, także no, ciężko by tu mówić o tym, że nie przejęliśmy żadnej części mapy. Kenny? Tak, Kenny to jest trzeci light tank ogólnie japoński. Widzimy, on coś tam kombinuje z tą KW1. No nie ma szans przebić jej od frontu, więc postanowiłem jechać i pomóc temu Kenny, gdyż no jednak to jest pojazd, który może jeszcze zniszczyć artę w razie czego. No niestety nie udało nam się tego zrobić. No sorry, telefon. Jakiś spam znowuż. Dobra, w każdym razie objeżdżam sobie KW1, objeżdżam ją. Widzę, że jest do mnie tyłem. Strzelam, no kurde, ten pocisk tutaj jakaś po prostu fatalne, wpadł gdzieś w skałę. I zdążyłem ustrzelić za 88, no jednak on mi oddał za 100, 150 prawie. Także jest to strasznie słaba wymiana. Widzę, że ta VK 3001H już do mnie jedzie, więc ja się wycofuję. Wystawiam KW1 na ostrzał tej V-ki i doskonały strzał. KW1 obraca armatę, obraca całą wieżyczkę, więc to jest moja szansa, żeby wyjechać, spróbować oddać jakiś strzał po weak spotach. Proszę bardzo. Od frontu tym działkiem w weak spoty spokojnie KW1 przybijemy. No ale jest to, no kurde, strasznie ryzykowne, tak? No wiadomo, że czołgiem średnim nie będziemy walczyć z heavym od frontu, tak? No to jest po prostu coś głupiego według mnie. I teraz zostało tak, 11 do 8.
Troszkę ta przewaga stopniała. No już jest 12 do 8. Dalej są, no już nie stopniała, bo dalej są 4 pojazdy przewagi. Ja postanowiłem ruszyć na arty, znaleźć artylerię. Przy okazji może gdzieś wyświetlę tą VK 3001H. Nasz Churchill, który, o jest V-eczka, super. Widzimy ją, oddaje jeden strzał za 85, no i teraz już jest po niej. Już mam 1000 damage'u, 4 fragi. I teraz trzeba tylko znaleźć artę, skończyć tą bitwę. I to by będzie wszystko po prostu. Niesamowita rzecz. Znaleziono artylerię. Dałem strzał bez celowania, głupota. Mogłem celować. Pierwszy strzał dostał. Drugi strzał również. Zobaczcie, po każdym strzale to choć troszeczkę zmieniam pozycję, żeby utrudnić tej arcie przycelowanie we mnie. Na moje nieszczęście tutaj <laughs> ostatni pocisk zmisował i lorka go wykończyła, nie dając mi Top Guna. Ogólnie pojazd jest, jeżeli chodzi o czwarty tier, jest całkiem grywalny. Mam nadzieję, że kolejne pojazdy będą jeszcze lepsze niż ten. Także to był Chi-He piąty z drzewka japońskiego czołgów średnich. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia w przyszłym odcinku. Cześć!